Proszę, proszę, Tomek w mieszkaniu pomiędzy swoimi meblami, przed komputerem.
No. Muszę ten... Muszę obraz powiesić, wiesz?
Ten obraz jest piękny. Paryż.
Przyniosłem, muszę go powiesić. Tutaj będę wieszał.
Ale
Na ścianę.
koniecznie. Ale tu jest rzecz, która mnie bardzo inspiruje, wiesz?
Mhm.
Ciebie inspirują podróże, czy nie?
Nie, nie myślałem nad tym, wiesz? Nie myślałem.
Dopiero co byłem, słuchaj, w Stanach Zjednoczonych. Wracam do ciebie.
No, a powiedz mi, co tam, co tam u Liwki, jak tam?
Oliwki? No wiesz co, nie było mnie dziesięć dni, jedenaście,
No ale jak, jak gdzieś ode mnie pojechał, to jak tam?
dwanaście. Tomku, powiem ci tak, poczekaj, najpierw zakręcę globusem. Mogę zakręcić globusem?
No zakręć.
I zastanowię się, co ci odpowiedzieć na twoje pytanie.
Dobrze, tylko żeby nie upadł.
Zakręcę globusem i umawiamy się tak, że tam, gdzie postawię palec, tam pojadę.
Mhm.
Tobie nie proponuję, bo ty mówiłeś, że nie, wyjeżdżasz z Niemiec, tylko tu muszę, muszę to uruchomić, ten globus, bo on jest zablokowany.
Dobrze, tylko żeby nie upadł. Ja nie wiem, jak to się robi. Nie ruszam tego, bo nie wiem, jak to się robi.
To nic, na moją odpowiedzialność. Mam nadzieję, że nie spadnie.
No, jak coś się będzie działo.
Kręcimy globusem, kręcimy globusem, kręcimy, kręcimy i jedziemy tu.
O, pojechał.
Słuchaj, to jest Pacyfik.
No to żeś pojechał.
I to sam środek Pacyfiku.
Pojechał.
Hawaii! Hawaje. Blisko Hawaii. Muszę tutaj jakoś pewnie kolonia francuska gdzieś tu pewnie jest. To potem sobie sprawdzę.
O.
Dokładnie, dobra, umówmy się, że równik, równik pośrodku Pacyfiku. Tam muszę być.
Jacek na Hawaje jedzie.
Zastanawiam się, czy to ci na głowę teraz nie spadnie. Bo jakiś był powód, że to było tutaj zablokowane.
Nie. Nie, nie. Po prostu, żeby się nie kręciło.
Tomku, posłuchaj.
No.
Skoro zadałeś mi już to pytanie, no to w tej chwili ta sytuacja, jaka jest, to jest o niebo lepsza od tego, co było, kiedy ja byłem w Nowym Jorku.
Tak. No. No.
No bo wtedy Liwka była w ciągu zwyczajnie, tak?
No, no, no.
Natomiast no, powiem ci, że mi jest bardzo trudno ocenić sytuację na odległość.
No ja cię rozumiem, o co chodzi.
Czy to jest tak, że można takie rzeczy maskować? Czy może osoba uzależniona udawać, że wszystko jest w porządku, czy to się nie da udawać?
No powiem ci, że... Jak ci to powiedzieć, Jacek? No można to tak robić, żeby starać się, żeby tego nie było widać i żeby druga osoba tego nie, nie zobaczyła, tak?
Hmm?
Ale tak jak ty na przykład masz już te doświadczenie i wiesz na przykład spojrząc, spojrzysz w oczy, tak?
No ale jak w oczy, jak przez telefon gadamy?
Ale to powinieneś wiedzieć, jak gadasz przez telefon na przykład z nią, bo nieraz jest tak, że jesteś w domu i, i gdzieś wyjdziesz, tak? I, i rozmawiasz z nią przez telefon, tak?
Mhm.
To możesz skojarzyć, jak ona rozmawia z tobą przez telefon, gdzie wie, że ty za chwilę będziesz, a rozmawia przez telefon, gdzie wie, że ty, ciebie nie ma, a będziesz na przykład za dwa, trzy dni.
Posłuchaj, ja muszę przyjechać do domu, żeby to ocenić. Wydaje mi się, że sytuacja w tej chwili jest dobra, tak? Zwróć uwagę, że nie mówię bardzo dobra, tylko mówię, że jest dobra.
Mhm. Mhm.
Dlatego, że wtedy, kiedy byłem w Nowym Jorku, no to był tak silny ciąg, że właściwie no, była w ogóle utrudniona komunikacja. A my w tej chwili normalnie rozmawiamy każdego dnia.
No.
Wiesz, Liwia ma szereg zadań, szereg takich spraw do załatwienia, które załatwia, tam sprawy medyczne i tak dalej.
No ale...
Natomiast problem polega na tym, że Liwka jest uzależniona nie tylko od tego, co ty jesteś uzależniony.
A, a co?
No jeszcze od benzodiazepin.
Hmm. A powiedz mi coś takiego, Jacku. A nie myślałeś, żeby ten, ją, jej, ją na ten, żeby na terapię?
Ciężki temat.
Czemu?
No bo Liwka nie chce. Co siłą ją zmuszę do tego, żeby na terapię poszła?
Nie chcę. No trochę się...
A ty chciałeś? Ile było przymiarek? Ile żeś godzin do szpitala szedł, pamiętasz?
No zgadza się, dokładnie. Ale powiem ci, że dzisiaj dostałem telefon rano, gdzie dostałem propozycję, czy nie chciałbym iść właśnie na, na jakieś takie te.
Na terapię?
To nie chodzi, że na terapię, ale na te. Na takie spotkania.
Tomek, poczekaj, to musimy, musimy gadać precyzyjnie. Aspirynka?
Mhm.
No mam nadzieję. Posłuchaj, nie, nie, ja w takim razie muszę powiedzieć ci to dokładnie, jak to jest. Liwka chodzi na terapię. Liwka ma terapię. Ja myślałem, że tobie chodzi o taki ośrodek zamknięty.
Nie, nie, nie.
To Liwka do zamkniętego ośrodka nie chce pójść. Ona powiedziała, że woli umrzeć.
Ja mówię takie, tak jak ten.
A no to terapię, no ma, ma lekarza jednego, drugiego, psychoterapeutę, psychoanalityka jakiegoś tam, no to ma.
Mhm.
To na to to chodzi, tak? Tylko powiem ci, ja tylko jednej rzeczy nie rozumiem, bo tak jak z nią gadam, to wydaje się, że wszystko jest w porządku.
Mhm.
Jak zobowiązuje się do czegoś, to robi, to wiesz, może troszeczkę jest ospała w ciągu dnia, może dłużej śpi, wiesz, no ale to ty też śpisz dłużej, tak?
Ale słuchaj, po tym właśnie, tak jak ja na przykład po braniu metadonu, to jest, to jest normalne, że możesz spać dłużej. Dokładnie. Bo ja ci powiem, że ja przychodząc do domu na przykład, nawet i teraz jak przyszłem, uwierz mi, że ja włączam sobie film, kładę się, moment i mnie nie ma i ja śpię.
Mhm.
Tak mam. Naprawdę. Tak mam za każdym razem. Jak siedzę w domu, to długo nie siedzę, bo mnie zaraz na spanie bierze. Spać mi się chce.
Mhm.
Tak samo jak widzisz, w szpitalu byłem dwadzieścia prawie dni, to uwierz mi, godzina piąta przychodziła po południu i mnie za każdym razem brało na spanie i już spałem.
To też dlatego mówię, że mi to jest trudno ocenić, rozumiesz? Trudno mi jest to ocenić. Jest ogromna poprawa w stosunku do tego, co było, kiedy byłem w Nowym Jorku, czyli do początku września.
Mhm.
Natomiast jedna rzecz, która, której ja nie rozumiem, to jest to, że po prostu to jest może troszeczkę tak, że ja bardzo bym chciał, żeby było dobrze. I wydaje mi się, że jest dobrze. Mam taką nadzieję, że jest dobrze.
I chyba wszystko jest dobrze, ale do tej pory tyle razy byłem zawiedziony różnymi sytuacjami, że boję się tego najgorszego.
No, no, rozumiem to.
Natomiast pamiętam po tej naszej poprzedniej rozmowie, to ja po tej rozmowie byłem bardzo wzburzony, wiesz, ale nie wiem, czy wiesz o tym, że widzowie przyjęli twoją optykę. Widzowie zgadzali się z tobą, powiedzieli, że to ty masz rację. Natomiast mi się wydaje, że takie, no nie wiem, pozbawienie domu osoby uzależnionej to jest takie bardzo radykalne wyjście z sytuacji.
No ale co, no to, ale co ina- inaczej zrobić? No co inaczej jest?
No nie wiem, przemawiać do rozsądku?
No jak? No nic nie zrobisz innego.
No ale u ciebie się udało, no przynajmniej ten pierwszy krok został yy, wykonany, tak?
Widzisz, ja, jest, ja, ja ci powiem coś takiego, ja, można powiedzieć, całkiem inaczej to wszystko ten, bo ja sam, można powiedzieć, jestem, tak? Ona, ona ma mieszkanie, ma ciebie, tak? Jesteście razem i wiesz, i to jest inaczej.
I
Dlatego mi jest dziwne to troszkę, dlaczego, dlaczego ona wraca do tego, mając, no bo mając wszystko, no dlaczego wraca do tego?
a może być to, że jest też uzależniona od innych substancji? Że po prostu jest to krzyżowe uzależnienie, dlatego to jest trudniej, że jak nie jedno, to drugie wchodzi? Może to być coś takiego?
Nie wiem właśnie, a nie może być coś takiego, że ona po prostu, jak to ci powiedzieć, Jacek, tak jak ja miałem kiedyś, jeszcze jak normalnie funkcjonowałem, to miałem coś takiego, że ja musiałem na przykład popić, pić, żeby na przykład, ale nie, słuchaj mnie, co ja miałem.
No to nie będę jej tego proponował, no.
Piłem, żeby normalnie z dziewuchą, z którą byłem, normalnie w domu żyć i normalnie gadać. Bo jak na przykład nic na trzeźwo, to taki byłem, jak to ci powiedzieć, wstyd to, zapytać to, rozumiesz?
Mhm.
Nie wiem, czy czasem nie ma czegoś takiego ona, że po prostu na trzeźwo nie potrafi, wiesz, funkc- funkcjonować to, no właśnie, to jest właśnie.
No ale to co zrobić wtedy z taką sytuacją? Czy ty miałeś taki etap oszukiwania wszystkich w koło? Jako osoba uzależniona, że oszukiwałeś, że nie bierzesz, że wszystko jest dobrze, a brałeś?
Nie miałem czegoś takiego raczej, no bo ja mówię od razu, jak brałem, to brałem. Bo to jest,
I ty mówiłeś, że ulica cię nauczyła mówić prawdę.
no tak, no bo to jest bez sensu na mnie, biorąc, a mówić, że nie bierzesz. Ale to dlatego, że to jest widać, to widać wszystko, ruchy, to, to, to widać jest wszystko.
Hmm.
Rozumiesz? Dlatego powiedziałem już oszukiwać, to jest już oszukiwanie samego siebie, a jak oszukujesz już sam siebie, to już jest dno. To już jest dno mo- na moje. Naprawdę.
Hmm.
Uwierz mi.
A,
Dlatego stwierdziłem, że nie ma sensu. A druga rzecz, co mi zależy powiedzieć, że biorę? Kto mi coś zrobi? No nic mi nie zrobił. No bierze, no bierze, no trudno, tak? Nie daje rady, tak? Wiesz jak jest.
a nadal uważasz, że z osobą uzależnioną to tylko takie radykalne rozwiązanie, jak wyrzucenie z domu, jak postawienie ultimatum?
Słuchaj, to już jest, no bo to wtedy już jest, ta osoba czuje już zagrożenie, że nie ma już nic, no bo zostaje bez niczego.
Ale, ale Patryk się nie boi zagrożenia. Patryk się nie boi, że mu ręce obetną. Patryk się nie boi, że nie będzie miał rąk.
Ja nie wiem, nie wiem jak on to, jak on myśli, jak on podchodzi do tego.
No ale ja mówię ci, że to wywoływanie strachu, wywoływanie lęku u osoby uzależnionej nie jest skuteczne, bo Patryk się nie... Ty też się nie bałeś, że ci nogi amputują. Przecież.
No ale jak już zobaczyłem, że nie daje rady, że już nie podołam z nogą, no to
Hmm?
widzisz.
A teraz jak jesteś na tej substytucji, to jest ci łatwo?
No.
W sensie nie, nie masz głodów, nie potrzebujesz tego? Nie?
Uh-uh. Nie.
Czyli można powiedzieć, że to jest łatwo odejść.
Powiem ci tak. Pierwszy, pierwsze dwa tygodnie to było bardzo ciężko mi. No ciągło, nie powiem, bo ciągło. Ale z każdym dniem do głowy mi dochodziło to z dnia na dzień, że ja nie muszę tu siedzieć. Jest zimno, po co mi tu siedzieć? Nie potrzeba, rozumiesz?
Hmm.
Jak musiałem. I z dnia na dzień sobie mi do głowy to wchodziło, że lepiej być w ciepłym, na przykład na łbanie, jak siedzieć na ulicy i na to dziadostwo zarabiać, gdzie ja kupię, walnę, ja nic nie czuję i nic nie mam z tego.
A może tobie się, Tomek, po prostu tu już znudziło? Może ty już swoje...
Też tak jest, też to tak było. Bo ja miałem tak, że widziałeś zresztą sam, jak ja dzwoniłem już te ostatnie te razy, co były, co dzwoniłem potem. To już dzwoniłem, mi, ci powiem, mi przychodziło już coś takiego, jak ci to powiedzieć, mi już, kurczę, no, jak, no tak by, no, można tak powiedzieć.
Tobie się to znudziło. To nie jest to, że ty się bałeś o nogi. Tobie się to po prostu znudziło.
Po prostu, może,
Tak się mówi, że osoba uzależniona dochodzi do swojego kresu po prostu.
nie wiem, jak mam to powiedzieć ci. Po prostu mi się wydaje, że ja przez te dwanaście lat ja wybrałem to, co miałem wybrać i
No ale to nie mów mi, że Liwka będzie jeszcze potrzebowała dwunastu lat, żeby dojść do tego etapu.
Nie, no ja nie mówię, że ona będzie potrzebowała.
To się musi zakończyć teraz, koniec, kropka. To nikt nie będzie czekał na więcej.
Przepraszam, dlatego ci mówię, Jacek, nie wiem, jak to ci mam powiedzieć, bo słuchaj, ja brałem to tyle lat, dwanaście, a osoba taka jak na przykład Patryk, który bierze to dwa lata, wiesz, czy Liwka, która też długo nie, bie, nie brała tego, to nie wiem, jak oni, co oni mają w głowie z tym. Nie wiem.
Hmm?
Ale mówię ci, że prawie dwa tygodnie pierwsze, nie? Jak już zacząłem pić ten metadon, nie? Nie powiem, bo miałem takie te.
Ale metadon, z tego co mówisz, no powiedzmy dwa tygodnie było ciężko, ale teraz jest okej. To z tego wniosek, że to jest cudowny lek. No bo on ujmuje wam te wszystkie objawy odstawienia, prawda? A objawy psychicznego głodu odejmuje też.
Psychikę?
Mhm.
Nie wiem właśnie, nie wiem jak ci to powiedzieć. Ja całkiem nie wiem, kurczę.
Hmm?
Ja ci to wytłumaczyć. Ja w głowie miałem, Jacek, kurczę, nie wiem jak to.
Tomek, posłuchaj, ja mam do ciebie pewną propozycję, ale to za chwilkę. Najpierw powiedz mi inną rzecz. Na czym polega trudność w schodzeniu z metadonu?
W schodzeniu?
Tak.
Na czym trudność polega?
Tak, bo ty jesteś teraz na dziesięciu mililitrach.
No.
A dlaczego nie możesz pójść na pięć na przykład od razu?
No bo by był ten, by były skręty.
A nie można ich przytrzymać?
No nie jest to takie łatwe, żeby przytrzymać je.
Za trudne to jest.
O, nie jest to łatwe. Nie przytrzymasz tego.
Nie wytrzymasz.
Nie wytrzymasz.
Dlatego trzeba powoli schodzić.
Mhm. Dlatego widzicie, jak schodzą, to schodzą po jednym. Po jednym.
Ale też mówiłeś, że tak jak ten twój gospodarz, on jest na metadonie od wielu lat.
No.
I tak można funkcjonować.
No tak, normalnie.
Można tak żyć.
Normalnie funkcjonuje. Są osoby, które po dwadzieścia lat biorą.
Mhm.
Tam u mnie już dwadzieścia lat bierze.
Tomek, posłuchaj, ja, to akurat dla mnie jest ważna rozmowa, podobnie jak i ta poprzednia na temat Liwii była bardzo dla mnie ważna. Liwia tamten film montowała. Ona się też nie ze wszystkim zgodziła. Ona na końcu tamtego filmu taką planszę zamieściła. Ja będę chciał, żeby ona też się ustosunkowała do tego, co tutaj ty mówisz i co ja mówię. Ale ja mam do, dla ciebie taką propozycję. Ja piszę książkę.
No.
Mam już sto dwadzieścia stron tej książki napisanej i piszę ją w różnych miejscach. Jak na przykład Irokez się spóźnia czterdzieści minut, to ja sobie wyciągam telefon, sobie piszę książkę.
Mhm.
I żartuję, no ty się nie spóźniasz zazwyczaj. Chodzi mi o coś innego. Jak wracałem teraz z Chicago, samolotem leciałem, to napisałem dobrych kilka stron.
I napisałem tam taki fragment, który chciałbym to z tobą skonsultować. Tylko muszę wyciągnąć drugi telefon, więc na chwilkę się wyłączę i ci coś przeczytam, poproszę cię o komentarz do tego.
Mhm. Dobra.
Dobrze, Tomku, już to, co jest na czerwono tutaj, to jest dopisane w czasie lotu samolotem, bo potem sobie zmieniam kolor na czarny.
No.
Normalnie jest normalnym pisane kolorem czarnym, a nowe dopiski są czerwonym. I teraz chciałbym, żebyś posłuchał czegoś takiego. Tłumaczę ci, na czym polega moja trudność. Piszę o czymś, czego nigdy nie doświadczyłem, no bo ja nigdy i nigdy mam nadzieję nie doświadczyć tego.
Mhm.
I chcę, żebyś po prostu ocenił, czy moje spostrzeżenia są trafne, czy nie, dobrze?
Mhm.
Warto zwrócić uwagę na to, co dzieje się ze świadomością człowieka, który jest pod wpływem. Niespotykana euforia modyfikuje sposób myślenia. Wszystko wydaje się łatwe, znikają problemy. Najgorsza jest jednak błędna ocena sytuacji. Człowiek nie dostrzega realnych zagrożeń. Dotyczy to nie tylko sfery społecznej, czy też ekonomicznej życia, ale także kwestii związanych na przykład z higieną, zdrowiem, zobowiązaniami, relacjami oraz własnymi wyborami. O tym, jak silne oraz jak okrutne jest to uzależnienie, niech świadczy fakt, że osoby uzależnione pobierają zasiłki na dzieci, a wydają je na narkotyki. Robią to nawet wtedy, gdy jest groźba, że dzieci zostaną im odebrane. Czy ty się zgadzasz z tym, że po tych substancjach jest zła ocena sytuacji?
Mhm. Tak. Mhm.
Że ty nie potrafisz ocenić realności?
Dokładnie tak jak mówi, tak jak tam napisałeś. Dokładnie, dokładnie tak samo jak tam napisałeś higiena to, nie? Nie zwracasz na to uwagi. Widziałeś sam po mnie, jakie miałem ręce, jakie to.
Wydaje ci się, że wszystko jest okej?
Tak, wydaje ci się, że jest okej, że jest to. Zobacz, jak ja miałem ręce, jakie mam teraz.
Ach, no rzeczywiście!
Zobacz.
Tomek, pokaż jeszcze raz!
Zobacz. Widzisz?
No proszę!
Widziałeś, jakie miałem łapy. Ja miałem łapy cały czas czarne, tak?
A dopiero teraz zacząłeś to dostrzegać.
No, a teraz widzisz już i wiesz.
To w takim razie posłuchaj jeszcze kolejnego fragmentu, już nieco mocniejszy. I to było w, chyba w twoim towarzystwie widziałem tę osobę. Pewnego razu w Berlinie widziałem młodego Polaka, który po półgodzinnym pobycie w miejskiej toalecie opuścił ją. Był spokojny, odprężony, radosny. Nie dostrzegał tego, że właśnie spędził czas w najmniej odpowiednim do tego miejscu. Gdy wychodził, dostrzegłem na podłodze walające się strzykawki, igły, leżały jakieś zwitki zakrwawionego papieru toaletowego oraz osmolona folia aluminiowa. Było tam dość specyficzne błoto. Brud naniesiony butami mieszał się z moczem. Straszyły yy, no, ekskrementy.
Mhm.
Kupa straszyła
Nie zwracasz na to uwagi. Nie zwracasz na to uwagi, Jacek.
z przepełnionego klozetu. Smrodowi towarzyszyło szczypanie w oczy, to amoniak uwalniał się z ludzkich wydalin. Mężczyzna miał metalicznie czarne palce i brud za paznokciami. Tak właśnie wyglądają dłonie osób, które palą na folii. Był też bardzo wychudzony, zaniedbany, a jego ubranie zniszczone. Mimo tych okoliczności mężczyzna był bardzo szczęśliwy. Ta substancja daje ułudę szczęścia. Jednak cena, która się za to płaci, jest nie do udźwignięcia. Zgadzasz się z tym?
Mhm. Nie zwracasz na to uwagi, jak, co jest wokół ciebie. Aby tylko było miejsce, gdzie możesz sobie to zaaplikować.
I to jest takie błędne koło, bo jeżeli ta substancja, to uzależnienie wpycha cię jeszcze głębiej w jakiś taki otchłanie, otchłanie nicości, w taką, w taką otchłań ciebie to wszystko wciąga, to ty tego nie widzisz, bo ona to maskuje.
Mhm. Mhm. Dokładnie.
A ty teraz to dostrzegasz, w jakiej byłeś malignie?
Tak. No teraz dokładnie. Tak. No widzisz sam, zobacz, nie dostrzegam?
No tak, no.
<laughs>
Łapki jak wiesz, jak u wiolonczelistki.
Jacek. Tak. Dokładnie.
<laughs> Nie wiem, jakie ma ręce wiolonczelistka, bo...
Wcześniej nie zwracałem na siebie uwagi, czy jestem brudny na twarzy, czy nie. A teraz, teraz patrzę, rozumiesz?
Mhm.
Wcześniej mnie to nie, nie interesowało. Tak. Wydawało mi się, że jest wszystko okej, rozumiesz? Tak było.
A kiedy będzie irokez na głowie?
Kiedy będzie?
No?
Powiem ci tak, jutro.
Serio?
Jutro będziemy nagrywać i jutro już będzie.
Jutro nagrywamy irokeza.
Jutro będzie irokez.
Powiedz mi, jaka jest rada dla osób uzależnionych? Jak dojść do tego momentu, w jakim jesteś ty?
Jaka jest rada? Powiem tak. Naprawdę ciężko jest z tego wyjść, ale uwierz, uwierzcie. Naprawdę tak jak ja wam mówię. Ciężko, bo mi też było ciężko, ale spróbujcie i chociaż przez ten tydzień utrzymajcie to i do głowy niech wam przychodzi, obserwujcie to wszystko, że nie musisz iść robić, bo nie musisz, nie musisz wstać, żeby iść robić. Naprawdę to będziecie dostrzegać i to wam pomoże. Tak jak mi.
A na ile jest ważne wsparcie innych osób?
Bardzo dużo. Mhm, bardzo dużo. Ja miałem, ja miałem to dobrze, że ja miałem do kogo zadzwonić, miałem z kim pogadać, jak mi było, wiesz. I ten. A przede wszystkim Martę mam cały czas, że do niej mogę za, w każdej chwili zadzwonić, powiedzieć jej, co mi jest. Ona mnie wysłucha, doradzi. Rozumiesz? Mhm.
Ale też trzeba troszkę samemu coś zacząć.
Ale straszenie ciebie by ci nic nie dało.
Jak?
Straszenie ciebie. Straszenie ciebie.
Nic to, to nic nie da. Nic to nie da.
No a to sam mówiłeś, żeby wyrzucać na ulicę. Tak powiedziałeś.
No tak, ale to pod względem takim, jak ci to powiedzieć, Jacku, żeby ta osoba czuła zagrożenie, że ona naprawdę może stracić to. Rozumiesz? Tak samo jak ja mam teraz w głowie to, że jak ja wezmę, to ja mogę to stracić.
To mieszkanie.
Dokładnie. Rozumiesz mnie? Że jak ja wezmę, to ja mogę to stracić. Ja mam to w głowie.
I to jest ten lęk, który cię trzyma w substytucji.
Dokładnie, dokładnie. Ja wolę tutaj siedzieć, zobacz, ja sobie siedzę w cieplutkim, jest ciepło. Mogę się położyć i spać, mogę obejrzeć sobie film. Nie muszę tam siedzieć na, na tym, jeszcze robić.
A?
Rozumiesz? Ja, ja w taki sposób sobie to wbijam sam do głowy. Rozumiesz?
Jak myślisz, czy ty możesz być przykładem dla innych?
Nie wiem. Nie wiem.
Powiem ci, że
Powiem ci tak, jakby mnie słuchali osoby, które by chciały to zrobić, to i by na tym wyszli bardzo dobrze.
i niech tak zostanie.
I niech tak będzie.
Tomek Irokez, nauczyciel, wzór do naśladowania.
Trzymajcie się.
Pokaż pazurki jeszcze raz.
Dokładnie. O, proszę.
Manicurę, manicurę.
Manikury. <laughs>